Koncert był wspaniały, koncert wspaniały, zwieńczenie świetnego projektu, który promuje młode opolskie talenty. Pełna sala młodych ludzi, niesamowita energia i do tego Krzesimir Dębski, który to wszystko świetnie poprowadził, świetne aranżacje, doskonały wieczór, doskonałe zwieńczenie Opolskiego Banku Talentów 2021.
Oby tak wszyscy działali jak muzycy. Są nuty, szacunek, jest napisane wcześniej, wszystko jest wymyślone i potem się realizuje. Nuty to jest bardzo rzecz stara. Wymyślił je i dźwięki, wymyślił i usystematyzował Pitagoras, Tales z Miletu. No i to znaczy, jaka to jest siła tradycji i jaka to jest wiedza bardzo ważna. I my się tym posługujemy językiem i wystarczy 3-4 dni i względnie przygotowani młodzi ludzie nawet, dopiero początkujący, są w stanie zrobić taki koncert, jak dzisiaj miał miejsce.
To łzy takiego szczęścia i chęci i po prostu docenienia, że to już koniec, bo tak jak mówię, logistyka tego całego wydarzenia nas nie przerosła, ale włożyliśmy w to kupę serca i tak naprawdę było to, mam nadzieję, dzisiaj widać, słychać i po reakcjach publiczności. Zawsze stwierdzamy, że nie robimy następnej edycji, a później po tym koncercie finałowym jednak powstaje taka refleksja, że kurde, było warto i taka myśl tak samo dzisiaj mi towarzyszy. Mam nadzieję, że okrzepną emocje <laughs> i podejdę do tego na chłodno, natomiast bardzo, bardzo się cieszę z tego, jak stypendyści z nami współpracowali, jak ten projekt w ogóle się rozrasta też głównie dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Opolskiego, za co jestem bardzo wdzięczny.
Bardzo się cieszę, że miałam taką możliwość uczestniczyć w tych warsztatach, grać z orkiestrą i przede wszystkim mieć zabawę z tego wszystkiego.
Jakie było spotkanie z Krzesimirem Dębskim?
Oczywiście jest to niesamowity człowiek, niesamowita osoba, kompozytor i naprawdę podziwiam jego utwory i wykonując je, to naprawdę to jest coś niesamowitego. Niesamowite uczucie.
Z każdym dniem tych warsztatów było coś zaskakującego, co nie było wcześniej. I każdy dzień dostarczył mi mnóstwo radości oraz satysfakcji z tego, co robię. I każdy dzień po prostu był tym najlepszym, jednym z lepszych. Każdy z dnia na dzień było coraz lepiej. I no tyle.